Siemanko ludzie, z tej strony Tagard, co tam słychać? Być może jesteś nowy w Tarkowie i dopiero zaczynasz, może to będzie twój pierwszy wipe, ponieważ to wideo nagrywam właśnie przed wipe'em. Pięć rzeczy, których ja chciałbym wiedzieć, zaczynając grę w Escape from Tarkov. Jedziemy! Uch, właśnie wróciłem z biegania, ponieważ wszyscy, wszyscy, wszyscy już niedługo będziemy dużo biegać w Escape from Tarkov. Nadchodzi nowy wipe, dokładnie trzydziestego czerwca o godzinie dziesiątej czasu moskiewskiego, czyli trzecia w nocy u nas. Wszyscy zaczynają od nowa, więc może jesteś nowy albo będzie to twój pierwszy wipe. Oto kilka rzeczy, które sprawią, że łatwiej będzie ci zacząć. Jeśli to twoje pierwsze doświadczenie z Escape from Tarkov, to musisz wiedzieć, że nie jest to gra typu Call of Duty, że wskakujesz tam i, i od razu zdobywasz jakieś kille. Yy, możesz zagrać parę gierek i, i już wiesz, o co mniej więcej chodzi. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką musisz wiedzieć, to to, że wiedza i doświadczenie jest ważniejsza niż skill i umiejętności w Escape from Tarkov. Yy, wielu top streamerów, czy nawet Shroud, jak, jak zaczynał grać w Escape from Tarkov, dostawał porządnego bólu pupy, bo Tarkov go tak miażdżył. Wiedza, wiedza i jeszcze raz wiedza. Wiedza, gdzie startujesz na mapie, gdzie są wyjścia. Także twoja przygoda z Escape from Tarkov to będzie ciągła nauka, ciągłe poznawanie gry przez ciągłe umieranie. Cały czas giniesz w tej grze i nie powinniście się tym przejmować. Traktujcie to jako doświadczenie. Uczymy się z każdym rajdem, poznajemy nowe techniki, poznajemy nowe rodzaje amunicji, nowe bronie, odkrywamy nowe miejsca, z których możemy zaatakować przeciwnika, zaskoczyć go. I, i tak naprawdę wiedza i ciągłe zdobywanie tej wiedzy to najważniejsza na początku zasada i rada, jaką mogę wam dać. Nie przejmujcie się na samym początku, każdy zaczynał i, i będzie, będzie trudno. Będzie trudno. Jak Nikita żartował, gra w Escape from Tarkov nie ma być przyjemna. <laughs> Tak? Mimo wszystko powinniśmy czerpać przyjemność z tej gry i ten proces uczenia się i stawania się lepszym z każdego rajdu na każdy rajd jest fantastyczny, a gra dostarcza nam niesamowitych emocji. Ja oczywiście tutaj na kanale będę wypuszczał coraz więcej poradników skierowanych do początkujących graczy, ale mam nadzieję również, że być może ludzie z większym doświadczeniem znajdą tutaj coś dla siebie, albo przynajmniej powiedzą: hej stary, rzeczywiście chciałbym wiedzieć to, kiedy zaczynałem. Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, że jeśli macie jakieś pytania odnośnie gry, to jeśli tylko będę mógł odpowiedzieć, możecie znaleźć mnie na Twitch T V Streamuję prawie codziennie, także odwiedźcie mnie tam i do zobaczenia. Druga, najważniejsza rzecz, jaką musisz wiedzieć w Escape from Tarkov, to to, że amunicja, jakiej używasz, jest ważniejsza niż broń, którą, którą posiadasz i z której strzelasz. Omawialiśmy to na podcaście z Jurandem, gość ma niesamowitą wiedzę o grze. Jest to dość długi podcast, ale jeśli jedziesz samochodem albo robisz coś w domu i możesz sobie tego posłuchać, a będzie to albo na końcu filmiku, albo gdzieś, gdzieś tu na karcie, na pewno w opisie na dole. Amunicja to jest to, co musisz pamiętać, że jest najważniejsze. Jest kilka, jest kilka kart z amunicją, gdzie mogą być one dość przytłaczające, zwłaszcza dla początkującego. Tak naprawdę musisz wiedzieć dwie rzeczy. Jest wiele rodzajów amunicji, ale tak naprawdę dwie statystyki się liczą. Penetracja pancerza i obrażenia zadane na ciało. Więc jeśli idziesz w penetrację pancerza, chcesz celować w głowę i w korpus, żeby przebić ten pancerz i zabić jak najszybciej przeciwnika. Natomiast amunicja zadająca największy flesh damage, czyli obrażenia na ciało, najwięcej będzie niszczyła ręce i wszystkie odkryte części ciała. Tak jak mówię, z Jurandem... <laughs> Z Jurandem dogłębnie omówiliśmy temat, także jeśli komuś się chce posłuchać ponadgodzinnego naszego luźnego gadania, to gdzieś tam będą linki. Trzecia rzecz, na sam początek, to zadania sprawią, że szybciej, szybciej zdobędziesz to cenne doświadczenie, szybciej odblokowujesz flea market, czyli pchli targ, ogólnie szybciej progresujesz postać. Zadania bierzesz u wszystkich traderów i one również, te zadania pomogą ci szybciej levelować tych traderów, gdzie możesz odblokowywać nowe, lepsze rzeczy. To zdecydowanie też bardzo, bardzo jest przydatne, zwłaszcza na początku wipe'a, gdzie ceny tych, tych podstawowych amunicji, przedmiotów i, i broni są całkiem, całkiem wysokie. Natomiast zadania dodają ci ten ekstra, ekstra boost doświadczenia i zdecydowanie powinieneś ich robić. Bardzo cennym środkiem jest tutaj Escape from Tarkov Wiki, gdzie, gdzie możesz sprawdzić dokładnie, jakie jest twoje zadanie. Bierzesz je u traderów w zakładce Tasks i po prostu wykonujcie te zadania. To darmowy exp, który bardzo wam się przyda. Ja zdecydowanie będę starał się wypuszczać więcej poradników na temat zadań. Na razie, na razie jednak odsyłam was na wiki. Czwarta rzecz, nie przejmuj się śmiercią. Nie patrz na swoje statystyki. Często ktoś przychodzi do mnie na stream i mówi: ej, jaki masz survival rate? I ile razy wyszedłeś z rajdu? I jaki masz kill death ratio? To wszystko nie ma znaczenia w Escape from Tarkov, ponieważ tak naprawdę jest to gra o przetrwaniu, o ucieczce. Escape from Tarkov, ucieknij z Tarkowa, a jeszcze nikomu się to nie udało. Także nie patrz na te statystyki, nie przejmuj się tym, to nie jest twój, twój Battlefield czy Call of Duty, gdzie po każdej śmierci patrzysz na statystyki, ilu zabiłeś, a ile razy padłeś.
Tu nie o to chodzi, tu chodzi o to, żeby przetrwać. O zdobywanie tej wiedzy, o której wspomniałem na początku, uczenie się map, poznawanie, poznawanie tej gry, a jest ona naprawdę bardzo złożona i później wykorzystywanie tej wiedzy. Ja zachęcam do, do tej nauki, czy też na moich poradnikach, czy, czy na wiki, bo to sprawi, że będziecie lepszymi. Jednak śmiercią nie należy się przejmować. Każdy ginie. Top gracze, którzy, którzy streamują cały czas Tarkowa, oni też giną. Nie przejmuj się śmiercią. I musisz pamiętać, że każda twoja śmierć to doświadczenie. Jeśli frustrujesz się po każdej śmierci, niezbyt to ci wyjdzie na zdrowie, ponieważ musisz podejść do tego tak, że każda śmierć to nauka. Co zrobiłem źle, co zrobiłem dobrze, czego muszę unikać w następnym rajdzie, jak to się rozegrało, aj, był jeszcze trzeci i mnie oflankował. Każdy rajd i każda śmierć to nauka, więc nie denerwuj się, pamiętaj, żeby cieszyć się grą, a z doświadczeniem, ze zdobytą wiedzą staniesz się lepszy. Kolejny punkt to naucz się zarabiać. Jest wiele sposobów, tak jak mówię, zajrzyj na stream, zadaj pytania, na pewno społeczność ci pomoże. Jest wiele sposobów na zarabianie pieniędzy. Ukryte stasze, czyli takie zwane schowanka, gdzie są często itemy. Kryjówka, którą rozbudowujesz, w której możesz wytwarzać przedmioty i sprzedawać je na markecie. Właśnie odblokowanie tego marketu, czyli takiego pchliego targu dla wszystkich graczy, który, gdzie mogą wymieniać się przedmiotami. Na tym wszystkim można zarabiać. Z doświadczeniem, z wiedzą coraz, coraz więcej yy, będziesz tego poznawać. Naucz się grać skawem. Skaw to scavenger. Ja często wykorzystywałem skawa do tego, że ej, darmowy, darmowe ubranko, darmowa broń, mogę iść powalczyć trochę i strzelałem do wszystkiego, co się rusza. Natomiast jeśli starasz się na początku levelować postać, to może być tak, że stracisz większość swoich pieniędzy i będziesz właśnie zmuszony iść tym skawem. I jeśli już jestem zmuszony go użyć, to staram się właśnie szukać martwych ciał, wynieść jak najwięcej przedmiotów, żeby później sprzedać, żeby zarobić. Także w ten sposób, w ten sposób wykorzystujcie skawa do, do zarobku na początku. Pamiętajcie, że jest wiele, wiele ukrytych mechanik w grze. Tak jak na przykład scroll myszy powoduje, że zwalniasz swój chód. E, możesz, możesz się wychylać za rogu, a jeśli wciśniesz Alt chyba, <laughs> wychylasz się jeszcze bardziej. E, możesz wybierać magazynki, jakie chcesz załadować do broni. Jest, jest tego masa, więc zacznijcie się tego uczyć. Też będą poradniki na ten temat. Jest po prostu tak dużo mechanik do opanowania i małych rzeczy w Tarkowie, kąty, z jakich strzelać. Wszystko to przychodzi z doświadczeniem. I po prostu nie frustrujcie się, zaczynamy nowy wipe. Mam nadzieję, że wszyscy będą bawić się świetnie. I jeśli chcesz zobaczyć, jak zacząć nowy wipe, to moje filmy będą gdzieś tutaj. I oczywiście zapraszam was na codzienne live streamy na Twitch T V Tagard. Bawcie się dobrze w Tarkowie i do zobaczenia na ulicach Tarkowa. Na razie.